Jakie są zalety posiadania takiego laboratorium? Co tutaj jest też, jaki sprzęt?
Zaletą posiadania własnego laboratorium niewątpliwie jeden transport, który zboża przyjeżdża, jest skrupulatnie przez nas sprawdzany pod kątem liczby opadania, gluten jest sprawdzony, białko.
Każdy jeden transport, który trafia, dodajmy, z waszego pola, bo to jest tylko na wasze potrzeby.
Tylko i wyłącznie z naszego pola. To jest elewator zrobiony tylko i wyłącznie na nasze potrzeby.
No to jeszcze...
Każdy transport jest badany pod kątem jakości, po czym segregujemy zboże i wiemy, bardzo dobrej jakości mamy jeden zbiornik, gorszej drugi, nie najlepszej trzeci. Możemy to spokojnie segregować. Jeżeli sprzedajemy zboże, wiemy co mamy, wiemy co sprzedajemy, mamy laboratorium po to, żeby to sprawdzić.
Właśnie, co możecie tutaj sprawdzić?
Możemy sprawdzić tak, liczbę opadania. Ta maszyna sprawdza nam białko, gluten, wilgotność też bada. Wilgotność bada. To jest typowy wilgotnościomierz też. Maszyny są...
I gęstość pokazuje.
Gęstość pokazuje też, tak.
Mhm.
Ta nie wiem, czy gęstość też pokazuje.
Tak, tu mamy przykład jęczmienia.
Maszyny są zalegalizowane, tak samo jak waga wjazdowa też jest zalegalizowana. Tak więc wiemy, że tu wszystko jest w porządku.
Posiadanie takiego sprzętu to też podejrzewam jakiś atut może do negocjacji gdzieś z firmami skupowymi i do tego, żeby nie dać się oszukać, mówiąc tak wprost.
Dokładnie, czasami firmy szukają zboża na przykład z bardzo dużym białkiem albo z bardzo niskim. I my wiemy, które gdzie mamy, bo zboża segregujemy pod kątem i białka, i gęstości, i różnych parametrów, prawda? Wiemy, co gdzie mamy. Po to jest tych 7 zbiorników, żeby to można było segregować.
7 zbiorników, łączna pojemność ich około...
Do zbiornika około wchodzi do jednego 540 ton pszenicy wchodzi do zbiornika, plus mamy dwa zbiorniki buforowe, plus halę, do której wejdzie z 2000 ton i 2000 ton wejdzie na magazyn piętrowy. Czyli łączna powierzchnia około 8000 ton wchodzi na magazyn.
Czy tak?